trzy dziesięć tam z haczykiem, no biegło się do dwudziestego piątego dobrze, potem oczywiście te górki przyszły, no i ciężka końcówka była. Trasa mnie nie w tym roku mnie nie zaskoczyła, w zeszłym było ciężej, no i e, wszyscy myślą, że nad morzem jest płasko, a tu nagle i początek tak do dziesiątego kilometra takie hopki są, no i tutaj się zaczyna, schody się zaczynają po, z Władysławowa. Końcówka, strasznie było pod te góry już, nie? Ale już miałem taki komfort, że patrzyłem do tyłu i nie było nikogo, także można było już ze spokojną głową do końca dotrzeć.
Nawiązujemy do historii, do tego, co już kiedyś się odbywały takie maratony z Helu do Pucka. My po prostu jakby tą schedę przejęliśmy. Dzisiaj maszerują miłośnicy Nordic Walking, to mają swój taki półmaraton. No i mamy sztafety dwu- i czteroosobowe, które też się zmagają z całym tym czterdziestodwukilometrowym odcinkiem.